Znajomy wykupił kiedyś ubezpieczenie autocasco i w momencie, kiedy doszło do szkody, zaskoczyło go coś takiego jak udział własny. Nie dopatrzył tego, podpisując umowę, i okazało się, że przy naprawie swojego auta musiał jeszcze dopłacać pieniądze. Co to takiego udział własny?
Bardzo istotna część polisy ubezpieczeniowej. Udział własny powoduje najczęściej dla klienta obniżenie składki, ale kryje się też za tym to, że firma ubezpieczeniowa za to, że obniży tą składkę, zabierze część odszkodowania klientowi. Część klientów jest świadoma tego, jednak czasami może być taka sytuacja, że chcąc zaoszczędzić, szukając tego zysku na polisie, klienci nie dopatrzą tego wariantu polisy i rzeczywiście podpiszą polisę, która może narzucać im ten udział własny, tak jak w przypadku pana kolegi.
Czy wybierając się do CUK Ubezpieczenia możemy liczyć na to, że doradca przedstawi nam albo nakreśli ewentualne punkty, których być może bezpośrednio ubezpieczyciela nie zauważylibyśmy na początku? Myślę tutaj też o tych, w cudzysłowie oczywiście, kruczkach, które gdzieś tam mogą nas później zaskoczyć lub wyłączać na przykład odpowiedzialność ubezpieczyciela.
Oczywiście, to jest istotą właśnie naszej pracy. Nasi doradcy mają szeroką wiedzę na temat wszystkich produktów, które my sprzedajemy, na temat wszystkich towarzystw ubezpieczeniowych i danej polisy autocasco i pomogą tak wybrać zakres i wariant ubezpieczenia, żeby on odzwierciedlał potrzeby naszego klienta.